Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego dał. Te słowa nabierają takiej konkretnej, praktycznej treści właśnie dzisiejszego wieczoru, jak spojrzymy na malutkiego Jezusa. Przyszedł i zamieszkał w miejscu, gdzie tak naprawdę mieszkają zwierzęta, osioł, owce. I dlatego ludzie od wielu lat powtarzają, że w miejscu, gdzie On stał się bezdomny, każdy człowiek może odnaleźć swój dom. Bo naprawdę tak jest. I życzmy sobie, żebyśmy zawsze przy Jezusie doświadczali pokoju serca, radości, miłości. Bardzo piękne słowa Matka Teresa z Kalkuty powiedziała kiedyś, przypominając, że Bóg, jeśli będzie kochał bliźniego przez nas, wtedy każdego dnia będzie Boże Narodzenie w naszym życiu. Z całego serca życzę Wam, drodzy parafianie, przyjaciele, znajomi, tego co najpiękniejsze Bożej miłości, radości, sił, zdrowia na ten czas cudownych świąt i nowego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.